Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 7 Czerwca. Pierwszy i drugi zakon Świętego Franciszka. Lekcjo. Pan dał nam Świętego Naszego Ojca Franciszka jako założyciela, krzewiciela i pomocnika w służbie Chrystusowi i w tym, co przyrzekliśmy Bogu i samemu Naszemu Ojcu który za swego życia słowem i czynem otaczał nas swoją roślinkę troskliwą opieką. Powierzam Wam więc również wszystkie moje siostry, obecne i przyszłe, następcy świętego naszego ojca Franciszka i całemu zakonowi, aby nam pomagali służyć coraz lepiej Bogu, a zwłaszcza zachowywać najświętsze ubóstwo. Święta Klara Testament Meditacjo Pragniemy teraz przemedytować więzy jakie łączą nasz pierwszy zakon Świętego Franciszka z jego drugim zakonem ubogimi siostrami Świętej Klary. Pierwszą siostrą Świętego Franciszka była Święta Klara, wezwana do naśladowania Chrystusa jego przykładem i słowami. Została ona wraz z siostrami w duchu prorockim przepowiedziana i przyjęta przez świętego Franciszka jeszcze przed pierwszymi braćmi. Dokładnie opisuje to święta Klara w swoim testamencie. Ten sam święty, nie mający jeszcze braci ani towarzyszy, zajęty zaraz po swoim nawróceniu odnawianiem kościoła świętego Damiana w którym spłynęła na niego pełnia pociechy Bożej i pobudziła do całkowitego opuszczenia świata w przypływie wielkiej radości i oświecony przez Ducha Świętego, przepowiedział o nas to, co Pan spełnił. Wszedł bowiem wtedy na mur tego kościoła i do kilku ubogich ludzi, którzy się znajdowali w pobliżu, powiedział głośno w języku francuskim. Chodźcie i pomóżcie mi w pracy przy klasztorze św. Damiana, bo będą tu mieszkać panie, których słowa i święte życie wielbić będzie naszego Ojca Niebieskiego w całym Jego Kościele świętym. Doświadczenie Jezusa, Syna Bożego i naszego brata, przeżyte przez św. Franciszka, stało się później dziedzictwem braci i sióstr w całym bogactwie różnorodności Jego form. Dlatego rodzina franciszkańska, począwszy od swych początków, jest naznaczona pluralizmem, różnorodnością i wzajemnym uzupełnianiem się poszczególnych odcieni tego samego charyzmatu. Święta Klara w swej regule uroczyście przyrzekła posłuszeństwo świętemu Franciszkowi. Biedaczyna zaś, niejako w odpowiedzi świętej Klarze, obiecuje jej. I siostrą specjalną opiekę. Ponieważ z natchnienia Bożego zostałyście córkami i służebnicami najwyższego i największego króla, Ojca Niebieskiego i zaślubiłyście się Duchowi Świętemu, wybierając życie według doskonałości Ewangelii Świętej, pragnę i przyrzekam osobiście i przez moich braci otaczać Was, tak jak ich, serdeczną troską i szczególnym staraniem. Dopóki sam żył, Wypełniał tę obietnicę sumiennie i chciał, aby bracia ją wypełniali. Ta wzajemna przynależność do siebie braci mniejszych, Franciszkanów i ubogich sióstr, klarysek, stanowi istotną część wspólnego charyzmatu, pozostawionego nam przez naszych założycieli. Czymś podstawowym dla nas jest odkrycie oraz wierność tej pierwotnej inspiracji. Jaką od Ducha Świętego otrzymali święty Franciszek i święta Klara. Konstytucje generalne Klarysek tak wyrażają tę prawdę. Ponieważ z jednego i tego samego ducha wyszli bracia i ubogie siostry, nasze stosunki są bardzo rodzinne i ściślejsze z braćmi mniejszymi, tak w wymiarze duchowym, jak i prawnym i materialnym. Święty Ojciec Franciszek ufundował trzy zakony braci mniejszych, ubogich sióstr i świecką rodzinę franciszkańską. Jako dzieci tego samego ojca żyjemy w jednej wzajemnej komplementarności. Szczególnym zadaniem wszystkich naśladowców świętego Franciszka jest naprawić Kościół Boży. I właśnie dlatego między nimi jest konieczne maksymalne współdziałanie duchowe z intensywnym obowiązkiem modlitwy i pokuty. Aby to uczynić, jest koniecznym znać dzieła, opcje i trudności innych rodzin franciszkańskich. Prawie że w identycznym duchu wyrażają się też konstytucje generalne. Bracia, będący świadomi, że dzielą z mniżkami drugiego i trzeciego zakonu świętego Franciszka i że łączą ich z nimi wzajemne więzy, niech zawsze otaczają je szczególną opieką i serdeczną troską. Jak wielkim darem jest posiadanie obok siebie ubogich sióstr. One to swoją modlitwą i kontemplacyjną obecnością, macierzyńską troską i w sposób duchowy dopełniają męską część franciszkańskiego charyzmatu. Dzięki temu bardzo wyraźnie uwidacznia się różnorodność dziedzictwa świętego Franciszka. Wtedy nikt nie będzie miał wątpliwości, że charyzmatem franciszkańskim można żyć zarówno głosząc Ewangelię po drogach świata, jak i modląc się w ciszy klauzury. Oracjo prosimy Cię, Panie, za wszystkimi siostrami klaryskami Błogosław im w ich naśladowaniu Ciebie, przez życie w najwyższym ubóstwie i kontemplacji. Prosimy Cię Panie, o dar ubogich sióstr, które stanęłyby obok nas obejmując nas swoją nieustanną modlitwą.